Ten instruktaż wideo jest poświęcony opiniom i w jaki sposób właściciele zwierząt mogą je wystawiać. Na wstępie zaznaczę, że opinię można wystawiać tylko wtedy, kiedy opieka się odbędzie, więc nie ma tutaj szansy na wystawienie nieprawdziwych opinii. Ale przejdźmy do tego, jak te opinie wystawić. Na pewno każdy właściciel pupila dostanie powiadomienie SMS lub push z aplikacji mobilnej o możliwości wystawienia opinii. Wtedy wystarczy wejść w link w powiadomieniu SMS lub wejść w powiadomienie z aplikacji i wtedy zostaniemy przeniesieni prosto do miejsca, w którym te opinie można wystawić. Jeśli jednak z jakiegoś powodu nie mamy do tego dostępu, to po prostu wchodzimy w panel boczny, Twoje rezerwacje i wybieramy rezerwację, przy której widnieje przycisk Wystaw opinię. Wtedy wystarczy wybrać odpowiednią ilość gwiazdek i napisać krótką opinię, która potwierdzi wystawioną ocenę. Na przykład opieka była na najwyższym poziomie, byłam w stałym kontakcie z opiekunem i cały czas dostawałam relację co mojego pupila. Na koniec klikamy zapisz i opinia jest już wystawiona.